O, dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Travel Motorcycle. Dzisiaj jesteśmy z grupą Bikers Team Motocykle w Kasinie, Kasinie Wielkiej. Dojedziemy do Muzeum Moped Motorowerów. Zobaczcie. Dzisiaj mamy całą drużynę. Pozdrawiamy również, tak. Dzisiaj zabraliśmy grupę Bikers Team właśnie do, do Kasiny Wielkiej, do muzeum. O, patrzcie, jakie mamy tu aurę ładne, patrzcie, widoki. Tak jest, o. Widzicie? Pozdrawiamy, pozdrawiamy, hej, hej. O, mamy piękne podium. Kasina, piękny park. Zaraz tam będziemy wjeżdżać do góry. O.
To był z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Słuchajcie Państwo, on był takim motorowerem, gdzie służba zdrowia podczas drugiej wojny światowej dziewczyny jeździły na front. Tu miały założone kufry i to był jeden z naszych niewielu motorowerów, gdzie miał możliwość e, sprzęgła, rozprzęgnięcie skrzyni biegów i aby brakło paliwa, to on ma łańcuchy dwa, dwa przekładnie, można było dojechać po prostym odcinku, bo żaden motorower, który ma pedała, nie dało się nim jechać. Jego się pedałami odpalało, jakby mu tam gdzieś mocy pod górkę brakło, można było go tam dopedałować troszkę.
Dołożyć.
Mhm.
To, to jest zachodnio-niemiecki Wander.
A joko markiem pedałową?
Da.
No, chodźcie dalej, zapraszam serdecznie.
Kaski całe ładne. Zobaczcie, świątynia Moped, klasyk Moped, muzeum.
Chodźcie, tutaj jest więcej miejsca.
Coś pięknego.
Zapraszam serdecznie. Coś tutaj, tak jakbyście mogli wszyscy sobie wejść, bo tutaj mam taką ciekawostkę, chcę wam pokazać. I tu oczywiście to, co mówiłem wcześniej, jak był ładny dystrybutor, są takie firmy, które te dystrybutory stare odnawiają, no to też tam mamy Shella, tam jakiś jest amerykański, tu jest B P. Tu się nam trafiła prostownica, czyli centrownica japońska do kół. I to wiadomo, że się wkładało kołę, centrowało się tam spychami się podciągało, które rowery miały. Ale tu wam chcę pokazać, bo tu mamy naszą polską ścianę i tu mamy praktycznie wszystkie nasze polskie motorowery. Czyli z prawej strony mamy Komary wszystkie. To była fabryka, to były zakłady rowerowe w Bydgoszczy. I tu był nasz najstarszy Komar. Ten Komar jeszcze miał silnik od Żaka. Potem był tamten drugi Komar po kolei. Ten był trzeci Komar.
Takiego komara to był u nas w domu. Rodzice kupili siostrze, bo była starsza ode mnie tam o dziesięć lat i ona takim komarkiem sobie jeździła. Ja bym przy nim zdrowie wziął, stracił, ponieważ mieszkałem w takim zabytkowym dworku i ten komar, on nie bardzo nam chciał zapalać i z tego dworku był zjazd na dół do rzeki. Jak ten komarem jechałem, jak się udało go zapalić, no to sobie wyjechałem, jeździłem co tam koło tego dworku, pomógł, a jak się nie udało, ja go z tej rzeki musiałem pod tą górę jako mały chłopak wypchać. To już tam puściłem przekleństw troszkę przy nim, ale ten komar świetnie się sprzedawał na Węgrzech, ponieważ on nawet wyparł Simsona S R jeden, S R dwa, bo były bardzo udane modele. Najmłodszy nasz komar to był tamten niebieski. Te komary, które były malowane, one są wszystkie w oryginale, tak jak były farby oryginalne. Starali się wszystkie linki dobrać, wszystkie siedzenia, żeby to było tak zrobione na zichry. Tamten był najmłodszy. Panowie, czemu tamten, jak myślicie, czemu tamten był ostatnim, najmłodszym? Po czym by to było poznać?
Okrągły silnik S trzydzieści osiem, ostatnia wersja z pedałami. Według naszej definicji.
Tak, ale jeszcze miał co?
Następny już nie miał pedałów.
Amortyzator miał z tyłu, bo te były sztywniaki. A tu mamy, zobaczcie, przepiękne nasze rysie. To jest fabryka metalowa Wrocław Zakrzówek. Słuchajcie, w Zakrzówku robili tak piękne rysie. Te rysie były naprawdę piękne. One, zobaczcie, miały chromy, miały zabudowę takich ładnych wachlarzy. Jest jeden ryś, drugi ryś, z tym, że one się e, krótko, krótko szła produkcja ich, ponieważ one były drogie i one się słabo sprzedawały. Ekskluzyw. Potem wpadli na pomysł, żeby je może odchudzić, tak jak tutaj, przepraszam, odchudzili i zrobili żaki. Zobaczcie, że to jest wszystko to samo, tylko już nie ma tych osłon, już ten baczek nie ma chromu i to był taki właśnie już ubogi żak. Tu my też, jakbyście się Państwo obrócili, słuchajcie, jak my jeździli, bo to miały być motorowery, ale poznaliśmy bardzo sympatycznego pana, już miał około dziewięćdziesięciu lat i on miał rower i ten rower to był firmy Miele, niesamowity ten rower jest. On, ten pan, do tego rowera dołożył sobie, ale zobaczcie jak bardzo sprytnie, dołożył sobie silnik od Zündappa, zrobił koło pasowe, też miał taką oryginalną lampę, zbiorniczek i to. Myśmy tych kufrów tu jeszcze nie zdążyli otworzyć, ale kiedyś my tutaj z szefem otworzyli ten kufer, to tu ma klucz do kół, dętki, cudawianki, z tyłu taką starą lampkę, jak to nie wiem, czy pamiętacie, co to się zmieniało, tam te szkiełka zielone, czerwone. A powiedzcie mi, do czego ten dziadziuś miał takie spineczki, do czego mu to mogło służyć?
Do spodni właśnie.
Od razu.
My go pytali, do czego to nie? A on mówi, no jak do czego? Jak portki mam takie, to se musiałem tu spiąć, bo by mi wciągło w łańcuch. I słuchajcie, miał wózeczek, jeździł na zloty właśnie takich starych rowerów, motorowerów. Ten wózeczek se tu zapinał, se dorobił haka, taborecik miał, łańcuch, mówi, wszystko wam to daje, mówi tego, poskładał tam to wszystko. I ten motorower, i też my go odpalili, ten silniczek Zündappa naprawdę pięknie, pięknie pracuje i te trąbki, to wszystko mu tu działa, nie? To nie jest tak, że ten, nie? To wszystko mu to działa, no ale rower jest firmy Miele, oryginalna, oryginalna firma sprzętu, sprzętu do dziś nie A G D, gdzie robią bardzo fajny sprzęt. Chodźcie, moi drodzy.
Drogi, drogi.
Pan się zmęczył. Słuchajcie, jak się nam trafiły fajne pojemniki, takie jak dawniej były, nie wiem, czy, czy tam pamiętacie, nie? Były takie dawniej pojemniczki, takie jak na przykład z Motuli, z, z Castrola, z Shella. Tu my taką, gdzieś szef se upatrzył taką bajkę na Shella oryginalną na internecie, ona poszła pod licytację. Kurczę, tak myśleliśmy, że my ją kupimy tanio, a tak się bili o nią, że trzeba było zapłacić, bo to jakiś korek ma oryginalny, unikalny i trzeba było za nią zapłacić kupę pieniędzy. Tu jest znowu taka fajna stacja, która jest yy, yy, taka była mobilna, że można było przejechać, tu się wlewało paliwo i pompeczką też podobnie się pompowało w górę. Tu się nam trafił kupić e, zachodnio-niemieckiej firmy Hummel sto pięćdziesiąt pięć, oryginalne D K W, i ten motorower, z nim jest historia niesamowita, bo tak, on już miał silnik siedemdziesiąt centymetrów, nie pięćdziesiąt, i na niego trzeba już było mieć prawo jazdy i e, żeby na nim jeździć, ale my go kupili, dlatego że on jeszcze miał ciągle pedała i to był w tych latach pięćdziesiątych tak niesamowicie nowoczesny, futurystyczny, sportowy motorower, że gdzieś tam czytałem w opisach, że James Bond wchodził na ekrany, uczył jak pić martini, a dziewczyny założyły mini pierwszy raz, nie? Amerykańcy jak go zobaczyli, bo gdzieś z marketingu tam wzięli, pokazali go, to wysłali nam ofertę za niego piętnaście tysięcy dolarów, bo to muzeum to już zbieramy chyba od trzech czy od czterech lat eksponaty, nie mogliśmy tego tutaj otworzyć, bo strażacy, bo czujki, bo jakieś tam rekuperaty, cuda, wianki. No i tam się tak z tym bili, żeby to otworzyć, otworzyć. I za chwilę wysłali nam dwadzieścia tysięcy dolarów, żeby go wziąć i sprzedać. No ale my, my, jak my go kupili, to nie po to, żeby go sprzedawać, tylko po to, żeby był. On fajnie, nie wiem, na pewno pamiętacie, jak dawniej mój sąsiad miał M Z K, a
dwadzieścia tysięcy.
M Z.
potem miał Tropika. Ja zawsze go pytałem, panie Kasku, a jak pan jedzie i pan skręca, to
Podobny styl z przodu.
Tak.
co pan widzi?
Patrzę, no by gówno widzę. <laughs> No bo faktycznie, jak na zakręcie skręcał, to lampa świeciła gdzie indziej, nie?
Lampa prosto, tak.
No co pan widzi?
No ale, ale dzisiaj wszystkie prawie mo motocykle mają, nie?
No by gówno widzę. Tu słuchajcie, jest też fajny, piękny okaz. E, to jest oryginalny Zündapp. Zündapp, kurczę, no to każdy z was na pewno tam wie, no kojarzy się przede wszystkim z wojną. Ja to w mojej, w mojej rodzinie, no to kurczę, Niemcy nam tam trochę wymordowali mojego taty, brata właśnie zabrali takimi, takimi cyndapami. Skończył prawo we Lwowie, wrócił się, zamiast się gdzieś ukryć, to gdzieś w, w lesie prowadził wić. Od razu go zdali na wsi, że on tam jest. Objechali las cyndapami w Oświęcimiu, zam-, zamordowali drugiego, jednego. Z drugiej strony z mojej mamy, to ja pochodzę z takiej rodziny z dworów, nie? No to moja mama też tam miała y, gospodarstwo potężne, to znowu przyjechali Rosjanie, no to kurczę, powymordowali z drugiej strony.
Zanim
No.
zniszczyli pół
Tu my poznali, słuchajcie, fajnego pana Józefa z Czech. On był inżynierem, konstruktorem w fabryce e, Jawy w Czechach. I on sobie do końca swoich dni tam w tej Jawie pracował i też sobie zbierał eksponaty, miał ma tych Jaw parę. Um, umęczyli my go, nawet tu nas kiedyś był odwiedzić i sprzedał nam trzy te jawki. Tu jest ta Jawa Stadion jeden i Stadion dwa. I te jawki takim są takim ciekawym motorowerem, bo u nas w Polsce się spotykało te jawy, co miały osłony, co miały, co były sportowe, ale rzadko było
Miałem.
Pa pancerki, tak, pancerki.
spotkać, żeby miała, żeby miała Jawa taką, taką, taką duszę i proszę ja ciebie, i miała pedała, nie?
Mhm.
Koło nich, koło Jaw stoją e, Simsony niemieckie, e, tam jest Simson S R jeden, S R dwa, te dwa Simsony są w oryginale, tamten trzeci, przepraszam, był rozebrany i był złożony od samego, od samego początku. Tu jest też właśnie jeden z trzech czy czterech motorowerów, który jest na ramie rowerowej i on też ma właśnie sprzęgło, że można go rozprzęglić i można jechać nim, nie?
Patrzcie, to wszystko jak to ładnie wygląda. Jesteśmy w Muzeum Moped w Kasina Wielkiej.
Tam wam pokazywałem rower firmy Miele, a tu jest oryginalny motorower firmy Miele i on też jest, popatrzcie się, jak ładnie zabudowany, to w tamtych, w tamtych latach oni potrafili zrobić.
Polecam odwiedzić. Tu opowiada nam właściciel, też pasjonata, jak widzicie, tych motocykli, motorowerów w zasadzie.
Tu nam na ścianie wzięli, narysowali nasi e, projektanci, którzy tutaj e, potem wykańczali, zrobili taką mapę, z jakich mamy państw, czyli mamy z Norwegii, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, ze Szwecji mamy przepiękne okazy, Polskę żeście widzieli, Czechy, Austrię, Włochy, mamy z Japonii.
Skąd były skupione różne motorowery.
Z Japonii tylko mamy jed, jeden motorower, mamy Hondę, tam ja wam pokażę na samym końcu, ale bardzo ciekawa, ponieważ już Honda w pięćdziesiątych latach zrobiła motorower, gdzie wsadziła silnik w tylne koło. Nie ma silniczek w tylnym kole, nie? I podejdźcie dalej.
Tu jest włoski taki Monak, ten Monak jest zabierany często, jak tam robi nasza znajoma wesela dla takich celebrytów, do tego Monaka włoskiego zabierają, pani młoda na tym siada w sukni i robi sobie zdjęcie. Ale tu wam chciałem pokazać właśnie w Szwecji, zobaczcie Państwo, podejdźcie sobie tutaj bliżej.
Husqvarna, tak, tak, no.
To jest jeden z niewielu okazów, który się ostał już na całym świecie. To jest tak zwana Husqvarna Orzeł. I to Szwedzi, wiadomo, że jak, jak ktoś powie nazwa Husqvarna, to się przede wszystkim kojarzy z piłami motorowymi, ale nie tylko, bo Husqvarna do niedawna robiła motory crossowe i oni fajne te motory, bardzo dobre były marki, z tym, że już ich wchłonął K T M, nie? I ta Husqvarna, zauważcie, to, była, to, był moto, to był motorower, który był zrobiony dla młodych ludzi do pokonywania długich dystansów. On w tym zbiorniczku ma pięć litrów paliwa i ona ponoć w opisie pali niecały litr paliwa na sto kilometrów. I słuchajcie, i to jest, i to jest motorower, na którym ja osobiście jeździłem, próbowałem go rozprzęglać. Miał dobite powietrza po tym placu tam na samym dole. Jedzie się nim naprawdę fajnie, no nie tak jak rowerem, ale można dojechać, kurczę, jakby brakło paliwa, to można nim jako rowerem jechać. Nie wiem, czy ktoś zna Szwecję. My jak byliśmy w Szwecji, to, bo tu mamy te Husqvarny i tą, to jak my jechali po którąś, to tam miasto od miasta to jest chyba coś koło trzysta czterysta kilometrów, nie? Tak jest ten kraj rozciągnięty, nie?
Rozciągnięty.
No, tak jest, tak jest porozciągana, więc ja się nie dziwię, że jak do tego baczka wlali pięć litrów, to że on pięćset kilometrów przejechał, no, z
Z miasta do miasta dojechał.
Tak, żeby dotrzeć, tak.
miasta do miasta, a jak nie, no to tymi pedałami mu wziął, pomógł, nie? Tutaj słuchajcie, nasze takie perełki.
Piękne, piękne motorowery wszędzie.
Ja wam tak tutaj tylko opowiadam, opowiadam wam tak o niektórych, nie?
No.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gdzie warto odwiedzić.
A tutaj nasze takie perełki są, no tak jak wśród motorów, boście dzisiaj przyjechali pięknymi motorami, macie e, przerozmaite marki.
Tak.
Zawsze jak tam byłem młodym chłopakiem, pracowałem w Niemczech, no to mi Niemcy mówili, że B M W to jest super, że japońskie nie są tak dobre jak B M W, nie?
Ducati. Piękne Ducati.
Ale sąsiad mój mi zawsze też tłumaczył, ja byłem dzieckiem, mówi, pamiętaj, bez gwiazdy nie ma jazdy, bo on tylko używał Mercedes. A nam tutaj w naszej kolekcji mamy włoskie Ducati, nie? Ducati do dziś dnia na pewno wiecie, że to są fajne motory, drogie motory i te dwa Ducati, ten jest w oryginale, ale zobaczcie, ten Ducati To jest coś niesamowitego. Oni w latach pięćdziesiątych już Ducati zrobiło silnik czterosuwowy.
Patrzcie, to jest Dentik. Coś pięknego.
Ten, jak tutaj, jakby ściągnął klawiaturkę, te dwie śrubki, jakby te nakrętki odkręcił, to tam jest jak maszyna do szycia. Tak jest pięknie zrobione. Słuchajcie, jakby my go zapalili, to wszystkie komarki to robią tak kle, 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 a ten Ducati, on jest tak. Coś niesamowitego ten Ducati. Ten jest czterosuwowy, tamten jest czterosuwowy. Tego w środku kupiłem ja, bo wypatrzyłem go, miał go Włoch, który miał komis samochodowy we Włoszech, ale jeździł do niego taki nasz znajomy, co ma samochody też i brał samochody i zapytał go, bo on mu stał za, takim, za taką szybą, witryną, czy on by go nie sprzedał, nie? A on mówi, nie, to jest motorower w oryginale. Jak byłem młodym chłopakiem, ojciec mi go kupił i niech on se stoi. Ale my to muzeum przez parę lat otwierali, kompletowali my to wszystko. Zrobiliłem taki film, to jak tutaj pan robi, przeszedłem, pokazałem, pokazałem mu te dwa Ducati, on to zobaczył, mówi tak, a jak dobrze zapłacą, to im sprzedam, ale muszą mnie zaprosić, żebym sobie tutaj pochodził i to. Oczywiście, no, zapłaciliśmy dobrze, gościa jeszcze nie było, czekamy na niego. Myślimy, że weźmie, przyjedzie, że to swoje Ducati sobie oglądnie, nie? Tu mamy fajne Peugeoty też dwa, bo tam były takie stare zerdzewiałe, a tu są już takie na chodzie piękne Peugeoty.
Chodźmy do góry.
Zobaczcie, że one już tu miały i łańcuch, i pasek, i rower tamten. Tu na samym końcu wam pokażę, tu są trzy motorowery, zobaczcie, to są trzy motorowery, które brały udział w wyścigach.
Fajne. Jest mnóstwo historii, od tego zacznijmy.
One się ścigały do pięćdziesięciu centymetrów.
Mnóstwo.
Tu jest w oryginale, w oryginalnej farbie motorower, który nazywa się Monza.
Co?
Do dziś dnia jest, to, jest tor Monza, gdzie się ścigają, gdzie nasz Kubica na Monzie jeździł. On tam nawet chyba miał yy, fajne trzecie miejsce. I ta Monza jeździła. Tu mamy Giuliettę, a tu był taki super sport. To był taki motorower podobny do tamtego, co był ten, ten Hummer siedemdziesiąt centymetrów. I oni już tu zrobili patent, zobaczcie jaki fajny, że można było pedała tutaj tą dźwignią oba dać na dół i wtedy jak jechał, to miał obie nogi równo i mógł sobie hamować, nie?
Mm.
No tutaj się nam trafił Solex dwa tysiące, on miał silnik w przednim kole, on jest taki troszkę zerdzewiały, aleśmy go nie ruszali kompletnie, bo to jest oryginalny Solex, gdzie Catherine Deneuve pozowała dla mody paryskich projektantów i są z nią zdjęcia i to nawet my się zastanawiali, czy te zdjęcia byśmy nie wystawili, ale no tylko słuchajcie, ostatnio my taki myk wzięli, zrobili i sprawa jest w
Dołączyć do tego, tak.
Prawa autorskie.
sądzie, bo to są jaja, no.
Prawa autorskie. No.
No. Tam y, mówiłem wam, że na końcu wam wezmę, pokażę, u samej góry stoi Honda.
Na samej górze.
Zobaczcie, jak jest pięknie zrobiona, ona ma silnik w tylnym kole, nie? Ta Honda ma silnik w tylnym kole.
Pięknie, pięknie. Oczywiście tu maskotki dodatkowo, gadżety. Może w moim...
Słuchajcie, no tyle, jakbyście sobie chcieli pochodzić, tyle co ja mogłem, jak tu przy, jak przywiozłem moją żonę, to ją, to ją zapytałem, który ci się motorower, kochanie, najbardziej podoba, pokaż mi, nie? I ona mi wzięła, pokazała, teraz jak są panie, to też y, pytam, który paniom się najbardziej podoba, to ja pokażę, który podoba się mojej żonie. Który się paniom tutaj, jak my przeszli, najbardziej podoba? Tamten. <laughs> Pani który? A, a pani? A pani? A pani?
Od męża, <laughs> ten od męża.
Moje, słuchajcie, mojej żonie się podoba ten tutaj u góry, bo ta jest taka oliwka piękna, złożona triumf, no i ten triumf się jeszcze kojarzy z czym?
O. Triumf. No, z bielizną.
No i słuchajcie, ten triumf ma coś wspaniałego, ponieważ on miał takie niesamowite rozwiązanie przedniego wahacza, czyli on ma amortyzator w sprężynie, przednie koło szło do przodu. Jakby na nim usiadł, to, to przednie koło tak się do przodu przesuwa, nie?
Mhm.
To S V.
Pięknie.
Słuchajcie, no tyle co wam mogłem opowiedzieć.
To ja dziękuję w imieniu grupy Bikers Team Motocykle za, za piękną opinię i, i kupę wiedzy na ten temat historii.
Bardzo mi miło było was tutaj gościć.
Jak również e, będę się starał, tak tutaj pan widzi, e, upublicznić film e, z tym pięknym miejscem, innym motocyklistom e, na kanale Travels Motocykle.
Niech się propaguje.
Na, na koniec tak, zapraszamy serdecznie i do subskrypcji, i do opinii, do komentarzy. Piękna pasja gromadzi pięknych ludzi również do tego, z pasją, żeby to obejrzeć. Zapraszamy, tak, zapraszamy wszystkich do tego miejsca pięknego. Również e, młodzież, żeby zobaczyła, jak nasza historia, nie tylko nasza, ale jak widać i z Europy, i z, z Japonii, a jak ta motoryzacja tych motorowerów po prostu ewoluowała, tak od tego zacznijmy, nie? Także dziękujemy serdecznie jeszcze raz za kawał dobrej historii, za przechowanie tej, że tak powiem, artefaktów motoryzacyjnych do naszych tych pokoleń, bo od tego zacznijmy.
Pięknie dziękuję.
No, no.
Oczywiście namawiam i zapraszam, aby odwiedzić muzeum nasze, aby odwiedzić ośrodek też, nie?
My również.
Ponieważ jest czynny cały rok.
Mhm.
Także zapraszamy na kawę i ciastko oczywiście.
Narciarski. I oczywiście na kawę, na ciastko również zapraszamy. Tak. Dziękujemy serdecznie.
Ładne rzeczy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy. Prezentujemy swoje maszyny godne. Cheese, cheese. Lewa w górę. Siema, pozdrawianko. Jerzyk zajęty, o, to moja maszyna, to ja pozdrawiam. O, <laughs> Krzysiu też pozdrawiamy. Kazek chyba już do góry poszedł. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Jest Szewcia, jest się, pozdrawiamy, siemanko. Pozdrawiamy wszystkich.